Został zmuszony do ślubu z kobietą, która nie spełniała standardów, po przegranym zakładzie. Lata później zwrot akcji wprawił wszystkich w osłupienie. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć 10 tysięcy subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Leonard dorastał otoczony wszystkim, co tylko można było kupić za pieniądze, ale pozbawiony tego, czego pieniądze nie były w stanie nauczyć. Jego ojciec, potentat biznesowy, zawsze powtarzał: świat to szachownica, a my jesteśmy graczami. Leonard od najmłodszych lat chłonął tę filozofię, traktując ludzi jak pionki w grze, której jedynym celem było zwycięstwo. Był typem człowieka, który pustkę wypełniał ostentacją, luksusowymi samochodami, egzotycznymi podróżami i imprezami trwającymi do wschodu słońca. Jednak w głębi duszy nigdy nie zastanawiał się, dlaczego pustka zawsze wracała. Pewnego wieczoru, na gali zorganizowanej przez niego w jednym z hoteli należących do rodziny, jego przyjaciele, równie bogaci, co znudzeni, sprowokowali go po kilku kieliszkach szampana. Ciągle się chwalisz, że możesz mieć każdą kobietę, jaką zechcesz. Ale czy potrafisz wyjść poza swoją strefę komfortu? Rzucił John, jego rywal z dzieciństwa, wiecznie skory do rywalizacji. Co masz na myśli? Zapytał Leonard z typowym dla siebie aroganckim uśmiechem. John wyjaśnił, śmiejąc się, chcę zobaczyć, czy zdołasz zdobyć kogoś, kto kompletnie do ciebie nie pasuje. Zwyczajną kobietę, daleką od twoich standardów. Pomysł wydawał się absurdalny, ale w tamtej bańce arogancji i nudy Leonard zgodził się bez namysłu. Zgoda. Wskażcie, kogo chcecie, a udowodnię, że urok osobisty przezwycięża każdą barierę. Następnego ranka, podczas śniadania w lokalnej restauracji, John wskazał Helenę, kelnerkę, która z promiennym uśmiechem obsługiwała stoliki. Helena była wszystkim, czego Leonard zazwyczaj nie zauważał, ubierała się skromnie, nosiła włosy spięte praktycznie, a jej pełne kształty były dalekie od ideałów promowanych w magazynach, które prenumerował. Mimo to było w niej coś przyciągającego, zaraźliwa energia i rzadko spotykana życzliwość. Ona? To będzie dziecinnie proste, powiedział Leonard, śmiejąc się. Ale Helena nie była tak dostępna, jak się spodziewał. Chociaż była miła dla wszystkich, trzymała dystans i emanowała siłą wewnętrzną. Leonard zaczął codziennie odwiedzać restaurację, zawsze wybierając stoliki, które obsługiwała. Na początku Helena była podejrzliwa wobec jego intencji, ale Leonard był mistrzem w tworzeniu fasady uroku. Przez tygodnie uczył się, co lubi, rozmawiał o starych filmach, które wspominała, przynosił kwiaty w jej ulubionych kolorach i zostawiał hojne napiwki, mówiąc, że zasługuje na więcej niż to, co daje jej ta praca.
Helena zaczęła się otwierać, choć z rezerwą. Nie rozumiała, dlaczego ktoś taki jak Leonard jest nią zainteresowany, skoro całe życie czuła się niewidzialna wśród bardziej efektownych ludzi. Dla niej był jak postać z bajki, która przez przypadek trafiła do jej skromnego życia. Kiedy Leonard w końcu poprosił ją o rękę, było to tak nagłe, że zabrakło jej słów. Mimo wątpliwości zgodziła się. Dla Heleny było to skok wiary w coś, co mogło być początkiem prawdziwej miłości. Dla Leonarda jedynie spełnienie zakładu. Ślub był mały, niemal formalnością, ale Helena wierzyła, że prawdziwa miłość nie potrzebuje przepychu. Leonard natomiast uważał ceremonię za zbędny obowiązek. Zaraz po ślubie wrócił do swojego luksusowego świata, podczas gdy Helena próbowała się w nim odnaleźć. Świat Leonarda okazał się okrutny, a Helena szybko to poczuła. Jego znajomi rzucali złośliwe komentarze na przyjęciach. To twoja żona? Szeptali z drwiną. Rodzina Leonarda traktowała ją jak przejściowy błąd. Helena, choć zraniona, zachowywała pogodę ducha i próbowała zjednać sobie otoczenie swoją dobrocią. Życie jednak miało w zanadrzu coś niespodziewanego dla tej pary. Pomimo wszystko Helena zaczęła ujawniać cechy, które Leonard zaczął doceniać. Dostrzegała piękno w drobnych rzeczach, szanowała każdego człowieka i emanowała spokojem, który kontrastował z chaosem, jaki Leonard nosił w sobie. Nieuchronne pytanie zawisło w powietrzu, czy Helena zdoła rozbić mur cynizmu, który Leonard budował przez całe życie, czy też prawda o zakładzie zniszczy wszystko, zanim pojawi się szansa na prawdziwą miłość. Relacja między Leonardem a Heleną, zbudowana na kłamstwie, była jak domek z kart, pozornie stabilna, ale podatna na zawalenie przy najmniejszym powiewie prawdy. W pierwszych miesiącach małżeństwa Helena starała się dopasować do ekstrawaganckiego stylu życia Leonarda, choć nigdy nie czuła się jego częścią. Codziennie stawiała czoła wyzwaniom, szczególnie wrogości ze strony przyjaciół i rodziny męża. Podczas wystawnych kolacji, gdy tylko Helena pojawiała się w sali, zaczynały się szepty. Dlaczego on wybrał ją? Albo czy on przegrał jakiś zakład? To słowa, które słyszała za plecami, ale starała się je ignorować. Leonard z kolei odmawiał stawania w jej obronie. Wolał milczeć, by uniknąć konfliktów. Mimo to Helena zachowywała hart ducha. Próbowała zbliżyć się do Leonarda, zrozumieć człowieka ukrywającego się za aroganckim uśmiechem i niekończącymi się imprezami. Jednak Leonard unikał głębszych rozmów. Dla niego Helena była tymczasowym eksperymentem, czymś, co się skończy, gdy tylko się znudzi albo gdy zakład przestanie być istotny. Pewnego wieczoru Helena, chcąc okazać czułość, przygotowała specjalną kolację tylko dla nich dwojga, z dala od hałasu imprez i towarzystwa znajomych. Przy świecach i ulubionym daniu Leonarda chciała stworzyć atmosferę intymności. Leonard jednak wrócił do domu wyraźnie znudzony.
Widząc wysiłki Heleny, rzucił zgryźliwie. Nie musiałaś się tak starać. To i tak niczego nie zmieni. Helena ukryła ból pod wymuszonym uśmiechem, ale coś w niej zaczęło pękać. Coraz częściej zastanawiała się, czy Leonard widzi w niej żonę, czy tylko kolejną figurę w swojej grze o władzę. Równocześnie Helena zaczęła zacieśniać kontakty w swojej rodzinnej okolicy, gdzie była postrzegana jako kelnerka, która wyszła za milionera. Choć nie brakowało ludzi, którzy ją oceniali, wielu podziwiało ją za to, że pozostała skromna, mimo zmiany statusu. Jedną z takich osób była Sofia, jej przyjaciółka z dzieciństwa, która pracowała jako fryzjerka. Podczas jednej z rozmów przy kawie Helena wyznała. Czasem czuję, że jestem tylko statystką w jego życiu. Patrzy na mnie, ale tak naprawdę mnie nie widzi. Sofia próbowała dodać jej otuchy. Masz coś, czego on nigdy nie zrozumie, serce. Może po prostu potrzebuje czasu, by docenić to, co ma. Czas jednak wydawał się nie działać na ich korzyść. Leonard coraz więcej czasu spędzał poza domem, wracał późno i rzadko tłumaczył swoje zachowanie. Helena, coraz bardziej podejrzliwa, znalazła na jego telefonie wiadomość od Johna. Była krótka, ale mówiła wszystko. Starczy, stary. Wszyscy już wiedzą, że wygrałeś. Po co dalej udawać? Wiadomość wprawiła Helenę w osłupienie. Choć nie wiedziała dokładnie, co oznacza, czuła, że coś jest nie tak. Dlaczego Leonard wciąż się od niej oddalał? Co przed nią ukrywał? Tymczasem Leonard zmagał się z własnymi wewnętrznymi konfliktami. Choć nie chciał się do tego przyznać, było w Helenie coś, co sprawiało, że zaczął kwestionować swoje spojrzenie na świat. Sposób, w jaki traktowała ludzi, jej umiejętność dostrzegania wartości w drobnych rzeczach, wszystko to go rozbrajało. Była wszystkim, czym on nie był, autentyczna. Ale ciężar zakładu wciąż ciążył nad nim. Strach przed tym, że Helena odkryje prawdę, popychał go do jeszcze większego dystansu, jakby chciał uciec przed narastającym poczuciem winy. Helena jednak postanowiła stawić czoła sytuacji. Tej nocy, podczas kolacji, gdy Leonard milczał, zapytała z determinacją w głosie. Leonard, dlaczego mnie poślubiłeś? Leonard zamarł. Wiedział, że to pytanie, którego najbardziej się obawiał. Każda odpowiedź mogła zmienić wszystko. Czy Leonard zdobędzie się na powiedzenie prawdy, czy dalej będzie podtrzymywał kłamstwo, które zaczęło się jako niewinna gra? Leonard zamarł na pytanie Heleny. Przez chwilę cisza między nimi była tak ciężka, że zdawała się wypełniać cały pokój. Odwrócił wzrok, szukając wymówki, usprawiedliwienia, które mogłoby złagodzić napięcie. Jednak patrząc na Helenę, dostrzegł coś, czego nigdy wcześniej nie zauważył, jej oczy, zwykle pełne czułości, teraz przepełnione były bólem i determinacją. Dlaczego mnie poślubiłeś, Leonard? Chcę usłyszeć prawdę, powtórzyła Helena, jej głos był spokojny, ale stanowczy.
Leonard próbował uniknąć tematu. Jesteś dobrą osobą, Heleno. Zobaczyłem w tobie coś wyjątkowego. Helena jednak wiedziała, że to jedynie powierzchowne słowa. Wyjątkową? Tyle? To dlaczego nigdy mnie tak nie traktujesz? Dlaczego wyglądasz, jakbyś zawsze był gdzieś indziej, jakby moja obecność była ciężarem? Co ukrywasz? Tym razem Leonard nie potrafił odpowiedzieć. Jego milczenie było dla Heleny potwierdzeniem. Czując, jak serce jej pęka, wstała od stołu, jej dłonie drżały. Jeśli nie potrafisz powiedzieć mi prawdy, to może powinnam odkryć ją sama. Leonard zrozumiał, że traci kontrolę nad sytuacją. Wstał gwałtownie, próbując ją zatrzymać. Poczekaj. Nie rozumiesz. To nie jest takie proste. Helena spojrzała na niego, ze łzami w oczach. Proste? To wytłumacz mi. Spraw, żebym zrozumiała. Bo szczerze, Leonard, nie wiem, kim jesteś. Nie wiem, kim dla ciebie jestem. Ciężar winy w końcu go przygniótł. Leonard wiedział, że nie może dłużej uciekać. Wziął głęboki oddech, próbując znaleźć odpowiednie słowa, ale miał świadomość, że nie ma sposobu, by złagodzić to, co miał zamiar powiedzieć. To był zakład. Helena zastygła w bezruchu. Co? To był zakład, Heleno, powtórzył Leonard, jego głos był cichy, niemal szeptem. Na początku wszystko było tylko żartem. Moi znajomi wyzwali mnie, żebym udowodnił, że potrafię zdobyć każdego. Kogoś spoza ich standardów. Słowa uderzyły Helenę jak fala. Poczuła, jak uginają się pod nią nogi i musiała podeprzeć się o krzesło, żeby nie upaść. Ból był niemal fizyczny, mieszanka upokorzenia i zdrady, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyła. Więc przez cały ten czas byłam tylko grą? Leonard próbował się tłumaczyć, dusząc się od poczucia winy. Na początku tak. Ale później urwał. Jak miał wyjaśnić, że mimo wszystkiego Helena zaczęła zmieniać coś w nim? Że nawet on sam nie rozumiał, co czuje? Później co, Leonard? Zrozumiałeś, że mogę być przydatna dla twojego ego? Że jestem wystarczająco dobra, żeby udawać miłość? Helena płakała, ale w jej głosie słychać było gniew. Leonard zrobił krok do przodu, wyciągając rękę, jakby mógł ją pocieszyć. Heleno, wiem, że popełniłem błąd. Ale musisz mi uwierzyć. Już nie jest tak, jak było. Zmieniłaś sposób, w jaki patrzę na świat, na ciebie. Jesteś kimś więcej, niż na cokolwiek zasługuję. Helena odsunęła się od niego. Zasługiwać? Myślisz, że chodzi o to, czy na mnie zasługujesz? Zniszczyłeś wszystko, Leonard. Wszystko, co do ciebie czułam, wszystko, w co wierzyłam, że nas łączy.
Zabrała swoją torebkę i wyszła, zostawiając Leonarda samego w jadalni, otoczonego echem własnych kłamstw. Po raz pierwszy od lat poczuł się całkowicie pusty. W kolejnych dniach Helena unikała jakiegokolwiek kontaktu z Leonardem. Schroniła się w domu Sofii, próbując poradzić sobie z lawiną emocji. Tymczasem Leonard w końcu musiał zmierzyć się z rzeczywistością swojego życia. Zrozumiał, że przez całe życie traktował ludzi jak pionki, ale po raz pierwszy to on przegrał. Czy było już za późno, by Leonard odzyskał Helenę, czy prawda zniszczyła wszelkie szanse na odkupienie? Dni po wyznaniu Leonarda były ciche i samotne. Po raz pierwszy nie wiedział, jak poradzić sobie z sytuacją. Wielokrotnie próbował skontaktować się z Heleną, dzwonił, wysyłał wiadomości, ale pozostawały one bez odpowiedzi. Poszedł nawet do restauracji, w której pracowała, ale dowiedział się, że wzięła urlop. Wyglądało na to, że zniknęła z jego życia. Helena natomiast rozpoczęła podróż samopoznania. Ukryta w domu Sofii, w końcu pozwoliła, by ból i złość wyszły na powierzchnię. Jak mogłam być taka ślepa, Sofio? Jak mogłam uwierzyć, że ktoś taki jak on naprawdę mnie pokocha? Mówiła przez łzy. Sofia przytuliła ją, ale wiedziała, że Helena musi sama przepracować to, co się wydarzyło. Postanowiła całkowicie odciąć się od świata Leonarda. Zaczęła inwestować w siebie, zapisała się na kurs zarządzania, by zrealizować swoje marzenie o otwarciu własnego biznesu, na co nigdy wcześniej nie miała odwagi. Odbudowując swoje życie, znalazła wsparcie w ludziach z sąsiedztwa, którzy zawsze podziwiali ją za skromność i siłę. Leonard z kolei wpadł w kryzys, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. Jego życie, wcześniej wypełnione imprezami i rozrywkami, nagle wydało się puste. Zdał sobie sprawę, jak bogactwo i przywileje oddaliły go od tego, co naprawdę ważne. Przypomniał sobie Helenę obsługującą klientów w restauracji, jej uśmiech, sposób, w jaki potrafiła cieszyć się drobnymi rzeczami i jak przy niej jego świat wydawał się bardziej ludzki. Wiedział, że musi się zmienić, nie tylko po to, by spróbować ją odzyskać, ale dlatego, że Helena obudziła w nim potrzebę stania się lepszym człowiekiem. Leonard zaczął pozbywać się wszystkiego, co symbolizowało jego dawny styl życia. Sprzedał sportowe samochody, odwołał wszystkie imprezy, a ku zaskoczeniu wszystkich zrezygnował ze stanowiska dyrektora w rodzinnej firmie. Pieniądze przeznaczył na założenie fundacji wspierającej kobiety przedsiębiorcze, szczególnie te, które napotykały bariery społeczne i dyskryminację. Próbował także odbudować zaufanie Heleny, nie słowami, lecz czynami. Wysłał do niej list napisany ręcznie, co dla niego było czymś zupełnie nowym.
W liście Leonard przyznawał się do swoich błędów, ale też opisywał, jak Helena zmieniła jego spojrzenie na świat. Nie prosił o wybaczenie, wiedząc, że nie ma do tego prawa, ale szczerze życzył jej szczęścia, nawet jeśli miałoby to oznaczać życie z dala od niego. Helena czytała list wielokrotnie. Słowa były inne niż wszystkie, jakie wcześniej słyszała od Leonarda. Były w nich pokora i szczerość, coś, czego wcześniej u niego nie dostrzegała. Pewnego dnia postanowiła odwiedzić fundację wspierającą kobiety przedsiębiorcze, o której czytała w lokalnych wiadomościach. Na miejscu ze zdumieniem zobaczyła Leonarda pomagającego w organizacji wydarzenia. Wyglądał inaczej, bez dawnych oznak przepychu i arogancji. Gdy ją zobaczył, zamarł, wyraźnie zaskoczony. Heleno, nie spodziewałem się ciebie tutaj, powiedział z wahaniem w głosie. Przez chwilę przyglądała mu się, zanim zapytała. Dlaczego to wszystko zrobiłeś, Leonard? Wziął głęboki oddech. Bo musiałem się zmienić. Nie dla ciebie, ale dlatego, że pokazałaś mi, co to znaczy być prawdziwym człowiekiem. Wiem, że nie mogę naprawić tego, co zrobiłem, ale chciałem zrobić coś, co oddałoby sprawiedliwość temu, czego mnie nauczyłaś. Helena milczała. Choć ból nadal w niej tkwił, widziała, że Leonard się zmienił. Nie tylko w słowach, ale i w czynach. Z czasem zaczęła pozwalać mu się zbliżyć. Nie było to łatwe, ale zauważyła, że arogancki mężczyzna, którego znała, ustąpił miejsca komuś bardziej pokornemu i autentycznemu. Postanowili zacząć od nowa, tym razem bez kłamstw i gier. Leonard zrozumiał, że będzie musiał zdobywać jej zaufanie każdego dnia, a Helena odkryła, że jej siła i wartość nigdy nie zależały od uznania innych. Nowy początek Heleny i Leonarda nie był natychmiastowy ani łatwy, ale przyniósł coś, czego od początku brakowało – szczerość. Zdecydowali się nie spieszyć i odbudowywać relacje krok po kroku. Blask i przepych, które wcześniej otaczały Leonarda, zniknęły z jego życia. Zamiast tego skupił się na stawaniu się człowiekiem, który ceni relacje międzyludzkie ponad wszystko. Helena z kolei rozkwitła w nowym etapie swojego życia. Dzięki wsparciu fundacji założonej przez Leonarda udało jej się otworzyć własną kawiarnię, przytulne miejsce w dzielnicy, w której dorastała. Kawiarnia szybko stała się ulubionym punktem spotkań w społeczności, znana nie tylko z pysznego jedzenia, ale także z ciepłej atmosfery, która odzwierciedlała osobowość Heleny. Leonard regularnie odwiedzał kawiarnię. Nie narzucał swojej obecności, ale zawsze okazywał wsparcie, czasem pomagając w drobnych naprawach, czasem promując biznes wśród znajomych. Helena uważnie obserwowała te gesty, widząc, że mężczyzna przed nią jest teraz inny. Pewnego popołudnia, gdy Helena porządkowała stoliki po pracowitym dniu, Leonard wszedł do kawiarni z bukietem słoneczników kwiatów, które zawsze uwielbiała. Położył je na ladzie, nieco niepewny.
Wiem, że bardzo cię skrzywdziłem i nic, co zrobię, tego nie zmieni, zaczął cicho. Ale chciałem tylko powiedzieć, że to, co tutaj stworzyłaś, jest niesamowite. Ty jesteś niesamowita. Zawsze byłaś. Helena uśmiechnęła się lekko. Zmieniłeś się, Leonard. Widzę to. Ale zmiana dla innych to jedno. Czy odnalazłeś siebie? Leonard zamyślił się na chwilę, zanim odpowiedział. Myślę, że tak. I gdybym cię nie spotkał, nie wiem, czy kiedykolwiek zrozumiałbym, jak bardzo potrzebowałem tej zmiany. Dziękuję, że mi to pokazałaś, nawet jeśli na to nie zasłużyłem. Helena poczuła, że w jego słowach było coś autentycznego. Po raz pierwszy zrozumiała, że miłość nie musi być idealna od samego początku, musi być budowana na prawdzie i wzajemnym szacunku. Kilka miesięcy później, w słoneczny poranek, Leonard pomagał Helenie organizować wydarzenie społecznościowe w kawiarni. Gdy układali stoły, spojrzał na nią i zapytał. Myślałaś kiedyś o rozbudowie? O otwarciu kolejnej kawiarni w innej dzielnicy? Helena uśmiechnęła się z rozbawieniem. Spokojnie, Leonard. Jeden krok na raz. Zaśmiał się. Po prostu chcę, żebyś osiągnęła wszystko, na co zasługujesz, Heleno. Ze mną albo beze mnie. Helena spojrzała na niego przez chwilę, czując, że w końcu są na tym samym etapie emocjonalnym. Położyła rękę na jego dłoni i powiedziała. Może tym razem możemy iść razem. Bez kłamstw. Bez zakładów. Tylko my. Historia Heleny i Leonarda nie była idealną bajką, ale opowiadała o tym, jak prawda i szczere wysiłki mogą przekształcić nawet najbardziej nieprawdopodobne sytuacje. Życie nigdy nie będzie jak filmy, które Helena oglądała jako dziecko, ale nauczyła się, że prawdziwa miłość jest niedoskonała, ludzka i wymaga codziennej pracy. Leonard natomiast zrozumiał, że przegrywając swoją grę, zyskał coś znacznie większego, szansę na to, by stać się lepszym człowiekiem i kochać naprawdę. I pytanie, które pozostaje, ile razy ignorujemy drugie szanse, które daje nam życie, by być lepszymi i zrobić to, co słuszne. Jeśli ta historia cię poruszyła, jeśli te wydarzenia i refleksje wniosły coś nowego do twojej drogi, nie zapomnij udostępnić tego filmu. Polub, zasubskrybuj kanał i pomóż dotrzeć z tymi historiami i przemyśleniami do jeszcze większej liczby osób.